Asekuracja lotna. Kiedy ją stosujemy? Słuchajcie, stosujemy ją wtedy, kiedy trudności są niewielkie. Dla Was. <clears throat> Znaczy dla Was to muszą być dwójki, trójki. Dla Honolda to mogą być dziesiątki, co nie? Rozumiecie, że to każdy ma inaczej. Ale ryzyko upadku jest też niewielkie. Natomiast jeżeli się wydarzy, to w konsekwencji mamy gwarantowaną śmierć, tak? Też śmierć. Więc asekurację lotną stosujemy wtedy, kiedy chcemy na przykład skończyliśmy drogę i chcemy szybko dojść do szczytu, aczkolwiek jest 300 metrów do szczytu. Droga miała 10 wyciągów, 10 wyciągów zajęło 6-8 godzin, jeszcze 300 metrów i będziemy robić sztywną i to po ciemku będziemy schodzić, po ciemku będziemy szukać, ryzyko rośnie.
Mhm.
I mniejszym ryzykiem będzie wtedy przejście na asekurację lotną, która spowoduje, że choć asekuracja nie będzie nachalna, nie będzie za szeroka, za gęsta, choć w konsekwencji jak polecimy, to prawdopodobnie się połamiemy, bo to bardzo często są granie, to jednak ryzyko upadku jest niewielkie, a ta asekuracja ma przede wszystkim nie spowalniać.
Mhm.
I to jest jej klucz, bo jak ma spowalniać, to co robimy? Nie asekurujemy się, tak?
Na lumpał.
Bo wtedy nie ma błędów asekuracyjnych. Tak. <laughs> Kolega jest tego przykładem. Robi tak od lat. I to nie działa. No po prostu mamy się asekurować, tylko metodami, które są przede wszystkim niespowalniającymi. Jakie to są metody? Metody praojców. Czyli staramy się wykorzystać naturalne punkty terenowe na grani, jak turniczki, jak grań, bloczki, żeby tylko przekładać linę. Bo przekładanie liny nie pochłania czasu, albo bardzo niewiele. I wtedy jak będziemy przede wszystkim tak się asekurować, no to w konsekwencji nie będziemy dużo wolniejsi, w konsekwencji będziemy chcieli się asekurować, a nie rozwiązywać ich bez asekuracji. Oczywiście nie zawsze tak się da, czasami trzeba coś dołożyć. O tym będzie. W trakcie tych mankamentów jest dużo, jak nie bardzo dużo. Na kursie taternickim to jest jedna z najtrudniejszych rzeczy do nauczenia. Jak nie najtrudniejsza. Wszystko jest tak samo, ale nie dzieje się w pionie, tylko dzieje się w poziomie.
Mhm.
Czyli jednak jest inaczej. Tak? Nauczenie się tylko po łebkach albo tak wiesz, byle jak powoduje, że tak naprawdę tej asekuracji nie mamy i idziemy bez asekuracji, pomimo że mamy linę. To wtedy jest bez sensu. Lepiej iść.
Kumpel można ściągnąć.
No dokładnie, bo zginiemy w dwie osoby czy w trzy. To jest bez sensu. Trzeba umieć to robić dobrze. Tych rzeczy będę was uczył pomalutku. Będę przed wami, tak? Czyli wy się będziecie spinać w dwójeczce. Koleżanka złapała kontuzję. Będziecie sobie działać w dwóch. Ja będę szedł bez asekuracji przed wami i będę tłumaczył. Więc nie będziemy szybko biec, tylko wy musicie zrozumieć, dlaczego pewne rzeczy robimy. W waszych głowach musi to się, że tak powiem, ugruntować.
I może w drugiej części Grani Kościelców, przez Kościelcowej Przełęczy na Kościelec, już pójdziecie sobie tam sami z moją dużo mniejszą, że tak powiem, asystą i zobaczymy, jak wam to, wiesz, idzie, czy ten pierwszy odcinek do Zadniego Kościelca i na Kościelcową Przełęcz wam jakoś tam, wiesz, wyszedł w głowie, czy to niestety jak rogościany, no? I potem zrobimy sobie. Na kursie taternickim nie mamy za dużo czasu na asekurację lotną, czasami chodzimy na grań jeszcze, jak jest bardzo oporny materiał, tak?
Nic chyba, nie?
Na grań Świnicy, która też jest fajnym takim miejscem do nauczania asekuracji lotnej, ale grań Kościelców, która ma w tej chwili 14 ringów bitych, to jest masakra na naszych praojcach. Przewodnicy nam tutaj powbijali taką ilość ringów. Powoduje, że no, trochę się serce kraje, bo wy się nie wepniecie w żadnego ringu. Tak? Wy jesteście na kursie taternickim i możecie mieć cały czas bardzo dobrą asekurację, nie używając żadnego z tych ringów. Tak? Jeżeli potrzebujecie używać ringów, to nie jesteście taternikami, tylko turystami tak naprawdę, bo to jest teren dwójkowo-trójkowy, gdzie ta asekuracja może nie jest taka banalna, tak? Ale to też nie jest jakaś bardzo trudna asekuracja tradycyjna. Będę Wam oczywiście pomagał. Także działamy.